Cześć! Witajcie! W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam, jak zrobić poprawnie blat dębowy w stylu rustykalnym, na co zwrócić uwagę, co wyciąć, co to jest rdzeń. No, od załadowania deski po przecięcie do sklejenia. Zapraszam do oglądania. Ładujemy deski dębowe na nasze produkcję stołów. Deska szerokość około osiemdziesiąt centymetrów, długie cztery dziesięć. Pozdrawia Arkadiusz.
O ja.
Jak był Arek?
Szkoda gadać. Szkoda gadać. O ja, nie wiem, sto pięćdziesiąt kilo jedna.
Towar siedem lat sezonowany.
Więcej, dwieście kilo.
Dębina gruba pięć i pół centymetra.
Pozdrawiamy.
Tak jest. Dobra, nasze deski zostały przywiezione na warsztat, jak widzieliście. Nie było naprawdę lekko. Jak to sam Arek powiedział, deska prawie dwieście kilo, choć mi się w to nie chce wierzyć. <laughs> Ale jego teoria tak głosi. Wracając do tematu. Jak szykujemy blat dębowy rustykalny, musimy zwrócić uwagę. Ej, nie przeszkadzaj mi tutaj. <laughs> Dobra, wracając do tematu. W dębie musimy zwrócić uwagę na biel. To, co tutaj widać, zaraz przybliżę kamerę. To jest biel i to musi z drzewa wylecieć. Druga kwestia, to trzeba się zapytać klienta, czy chce w stylu rustykalnym, czy klasę A B. A klasa A B to jest ładna, czysta, bezsęczna w ogóle. Super hiper. A klasa w stylu rustic, to co tutaj widać. To mogą być sęki, yy, spękania. Gdzie tu mamy? Tu akurat nie ma spękań, ale tu są wszędzie sęki, na drugiej desce mamy spękania. Jak są takie spękania i sęki, musimy zrobić to czarnym szpachlem. Ja używam takiego szpachlu, już prezentuję. Dobra, idę Państwu pokazać zbliżenie na biel i te sęki. Tu sobie już prędzej porysowałem. Tak, tutaj ładnie widać. Odtąd dotąd mamy, można powiedzieć, biel. No gdzieś tutaj. To wszystko musi wylecieć. Bo to jest, tak można powiedzieć, skaza drzewa, to jest bardzo miękkie drzewo i tutaj wchodzi często robak. Widzą Państwo, ile tego jest po całej długości. To wszystko, o, o, ładnie tutaj widać. To wszystko musimy wyciąć. Tak jak mówiłem, na drugiej desce mamy też spękania. To może zostać w stylu rustykalnym, jak klient oczywiście będzie chciał. Musimy z nim to uzgodnić. No i sęki pokażę zbliżenia.
O. I to wszystko trzeba zaszpachlować w stylu rustykalnym, jak robimy blat do klienta. O, tutaj ładnie widać to. To trzeba wszystko wyszpachlować czarnym szpachlem. To będzie oczywiście lepiej widać po obróbce drzewa i wystruganiu. Następną rzeczą, idę, idę odłożyć telefon, jaką musimy zwrócić uwagę, to jest rdzeń. Dobra. Ale co?
A, widzi mnie.
<laughs>
<laughs> A, ja już mam fajrant.
No, niestety, szesnasta. Pożegnaj się z widzami, bo ja teraz będę tłumaczył, co jest, co jest rdzeń.
Na razie wszystkim.
Rdzeń to jestem, to jest rdzeń, to jestem pan. <laughs> Nie, a tak na serio? Gdzie mam tę deskę?
Tutaj za tobą, za tobą.
Nie, tu. Rdzeń to jest ta część drzewa. Najbardziej niestabilna. Widzą Państwo, jak jest pękana? I to wszystko musimy wyciąć, bo to się nie nadaje do klejenia, bo blat nam się wyknie w pół jajo.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Tak jest? Najbardziej część stabilna drzewa, gdzie jest, panie Jareczku?
Na bokach.
Na bokach, tak. Dostaje pan premię.
<laughs>
<laughs> Płaci mój leasing. <laughs>
O, dziękuję. Premia do, mogę mieć nad, w nadgodzinach.
Tak jest, tak jest, dobra. Wracając do tematu, to jest rdzeń, widzą Państwo, jak jest pękany i niestabilne drzewo. To musi wszystko wylecieć. Dobra, pożegnaj się Jarek z widzami.
No, na razie.
A my przechodzimy dalej.
Karol, czekam na ciebie.
Dobrze.
No, tutaj ja widzę, że tu
Dobra, jest szósta rano. Zaczynamy akcję rozcinania dębu. Co nie, Jarek?
jest akcja znicz.
<laughs> Ej, na B M K sobie weź tą siekierę.
<laughs> Tak jest. To jest na wypłatę, jak szef nie da wypłaty.
Tak.
<laughs> Będzie w maskę Audi wbita.
<laughs> Ty, ty się ciesz, że jestem zarąbany o tej godzinie.
Ja się cieszę, że chociaż mi ZUS płaci. <laughs>
<laughs> Tak jest, dobra. Wracając do tematu, nasze lamele porozcinamy na osiem i pół centymetra. Ustawiamy nasz wymiar. I bierzemy się za rozcinanie dechy. Decha szeroka jest, już mówię, na sześćdziesiąt centymetrów. Tak jak mówiłem, biel wycinamy. No i działamy. Wyciąg.
Musiałem poprosić o pomoc Arka, bo samemu nie dam rady. I stwierdziłem, że do rozcinania trochę go wezmę, jak mam się męczyć. Po pierwsze to była masakra deska. Jesteśmy świeżo po rozcinaniu desek. No lekko nie było, ale daliśmy radę. Tutaj wziąłem sobie ścinkę dębu. Pokażę wam biel. Z daleka będzie lepiej widać, czy z bliska? O, tak. O, tu widać ładnie biel. To jest biel. To zawsze wycinamy. O, tu widać ładnie przejście. Wyostrzę. O, tu. To, to jest biel. Dobra, i no to odłożę na bok. Teraz przechodzimy do wyrównania naszych lameli. Rośne, rozcinaliśmy to na osiem i pół centymetra, pięć milimetrów będziemy zbierać, więc nie przedłużając, zaczynamy stroganie.
Karolu, żyjesz?
Nasze elementy równaliśmy około, żeby was nie skłamać, dwadzieścia minut. Teraz będziemy przechodzić na grubościówkę naszego felderka. I pamiętajcie, aby wystrugać wszystkie cztery kanty dookoła, aby widzieć, jak ładnie swój spasować na blacie. Więc nie przedłużając, wołamy naszego najlepszego pracownika, Panie Areczku! Już idzie nasza lady. Ale szybszym kroczkiem poprosimy.
Czy pana Karola ktoś kopnął w dupę?
<laughs>
<laughs>
Zaczynamy strugać. Powiedz coś do widzów. Zagadkę nie zadaj. O. A pokaż się do kamery.
Jak się nazywa ojciec Pinokia?
<laughs> Dajcie znać w komentarzach.
<laughs>
Jesteśmy w trakcie klejenia. Jak widzieliście, ułożyliśmy sobie elementy. Zaznaczyliśmy sobie, zaraz pokażę zbliżenie, znak, w którym miejscu mają się znajdować elementy podczas kręcenia, bo klejonka lubi się rozjeżdżać. Daliśmy poprzeczkę trzymającą, bo podczas klejenia deski nam się podnoszą góra-dół i podczas strugania mogą wyjść niespodzianki. Już prezentuję. Ja powolutku. O, pierwszy znak. Tutaj do kąta prostego sobie zrobiliśmy. Idziemy dalej. O, widzą Państwo, jakby nam się klejonka rozjechała, to wiemy, w którym miejscu ją nastawić. Tutaj dajemy poprzeczkę trzymającą góra i dół, żeby klejonka była równo do strugania. I następną rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę przy, podczas klejenia, jest dawanie ścisków na przemian. Areczku, dlaczego? Odpowiesz, ja mam odpowiedzieć.
Żeby się nie podnosiło i żeby nam nie wyskoczyły po prostu.
Nie, żeby siła naprężenia była równomiernie, równomiernie rozłożona na górę i dół. O, właśnie tak jak zrobiliśmy na przemian. I równocześnie wszystko skręcamy etapami. Nie tam na końcu i tu, bo tak się nie robi.
Dokładnie.
Dokładnie. Pamiętajcie, ściski na przemian się daje, żeby była siła nacisku od góry i od dołu. Tak jest?
Tak jest.
Tak jest. Dobra, my się bierzemy za następny element blatu, bo musimy go skleić w dwóch częściach, bo nam przez grubosiówkę nie przejdzie. I widzimy się podczas strugania. Witamy serdecznie. <laughs> Idzie za nami pan Areczek, ksywa Ciapek.
A tutaj jest Ciapek Dance.
Zapytajcie, dlaczego Ciapek Dance. Wytłumacz.
A, później będzie jeszcze okazja.
osiem milimetrów. Milimetr na dół.
Nie ustawiłeś jeszcze w fali, Karolu.
Nie mam takich szybkich ruchów jak ty.
O, właśnie.
Dobra, wystrugaliśmy, bierzemy się za klejenie, ogłoszenia parafialne.
Wiesz, tam poważniejsze są rzeczy. W trakcie, w trakcie ciężkiej pracy smażą się kiełbaski. Proszę zobaczyć.
To są największe problemy tej firmy. Czy przerwa jest za pięć czy za trzy?
O. O.
Dobra, lecimy dalej. Nasz blat został przepuszczony przez szlifierkę szerokotaśmową. To nam strasznie ułatwiło robotę. W sumie przyspieszyło w stu procentach. Gdzie niegdzie jeszcze tak tutaj, nie wiem czy zaraz pokażę bliżej. Musimy wyszlifować. Musiałem poszpachlować niektóre elementy, to nam się szpachel zapadł. Blat zeszlifowaliśmy na szlifierce szerokotaśmowej niecałe dwa milimetry w prawą i lewą stronę. I klient sobie go zażyczył w stanie surowym i kanty, żeby były ostre, bo powiedział wam, to sobie sam już porobi, nie ingerujemy w to. I to by było chyba dzisiaj na tyle. Widzieliście, jak robimy blat dębowy, na co musieliśmy zwrócić uwagę, jak kleiliśmy. I to by było na tyle. Co nie, panie Areczku?
Jem czekoladę.
O, ma na wszystko czas. Co nie?
Nie słyszałem nic.
I bardzo dobrze. O, już sobie poszedł, mogę dokończyć. Jeśli wam się podobało, łapka do góry i subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, cześć!